Obowiązujące od pierwszego kwietnia nowe rozwiązania wprowadzone w ramach tarczy antykryzysowej przewidują między innymi zwolnienie małych firm zgłaszających do dziewięciu ubezpieczonych ze składek za marzec, kwiecień i maj tego roku. Innymi słowy, to państwo przejmie na trzy miesiące pokrycie składek do ZUS od przedsiębiorców, którzy działalność prowadzili przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Zwolnienie to dotyczy zarówno składek za samego przedsiębiorcę, jak i za jego pracowników. Mogą z niego skorzystać także samozatrudnieni, których przychód nie przekroczył piętnastu tysięcy sześciuset osiemdziesięciu jeden złotych, czyli trzysta procent przeciętnego wynagrodzenia, jeżeli oni opłacają składki na swoje własne, tylko na swoje własne ubezpieczenia. Zarówno przedsiębiorca, jak i pracujące dla niego osoby za ten czas zachowają prawo do świadczeń z ubezpieczenia zdrowotnego, a także do świadczeń za ubezpieczeń społecznych, takich jak, e, na przykład zasiłki. Będą więc też mieli prawo do publicznej opieki zdrowotnej. Ponadto przedsiębiorcy zachowają, e, z tego tytułu prawo do uprawnień emerytalnych, czyli te składki będą im po prostu zaliczone. Ważne jest jednak, żeby osoby, które opłacają składki na własne ubezpieczenia, podlegały w tym okresie, czyli na dzień pierwszego lutego, dobrowolnemu ubezpieczeniu chorobowemu. A wsparcie w ramach tarczy antykryzysowej stanowi pomoc publiczną. Wynika to z przepisów unijnych, dlatego też mogą skorzystać z niego tylko ci przedsiębiorcy, którzy na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku nie zalegali z opłacaniem należyci z tytułu składek za okres dłuższy niż dwanaście miesięcy. Jeżeli jednak spłacali te zaległości na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku w ratach, to będą mogli skorzystać ze wsparcia w ramach tarczy antykryzysowej. Świadczenie postojowe, e, przysługuje osobom wykonującym osoby cywilnoprawne i wynosi ono co do zasady dwa tysiące osiemdziesiąt złotych, czyli osiemdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. To świadczenie jest nieoskładkowane i nieopodatkowane. W przypadku tych, którzy wykonywali umowy cywilnoprawne, takie jak zlecenie dzieło czy umowa agencyjna, w których suma przychodów z tych umów w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku o to świadczenie wynosi, e, do kwoty tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli, e, mniej niż pięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia za pracę, to świadczenie postojowe będzie przysługiwało do sumy wynagrodzenia wynikającej z tych umów. Dla pozostałych wynikających umowy cywilnoprawne warunkiem uzyskania świadczenia jest to, aby przychód w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku nie przekraczał trzystu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia z poprzedniego kwartału. Poza tym zawarcie umowy musi nastąpić przed dniem pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Świadczenie postojowe dla samozatrudnionych co do zasady wynosi również dwa, dwa tysiące osiemdziesiąt złotych i także jest nieoskładkowane i nieopodatkowane. Warunkiem uzyskania takiego świadczenia jest to, aby przychód w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku nie przekraczał kwoty trzystu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia z poprzedniego kwartału. Poza tym rozpoczęcie działalności również musi nastąpić przed dniem pierwszego lutego tego roku, a przychód poprzedzający miesiąc złożenia wniosku musi spaść o co najmniej piętnaście procent w stosunku do miesiąca poprzedniego. To świadczenie przysługuje także tym świadczonym, którzy zatrudnili działalność po pierwszego stycznia bieżącego roku i tutaj również muszą spełnić kryterium dochodowe. Ci, którzy rozliczają się w formie karty podatkowej i korzystają ze zwolnienia z podatku V A T, otrzymają świadczenie postojowe w wysokości tysiąca trzystu złotych.
W przypadku rozłożenia składek na raty lub odroczenia ich terminu płatności po, po zakończeniu stanu epidemicznego od tej umowy nie będzie naliczana opłata prolongacyjna. Ta ulga dotyczy wszystkich płatników składek, wszystkich płatników składek i wszystkich składek. Na wszystkie fundusze, jak dotyczy też składek i za przedsiębiorcę, i za jego pracowników. Tutaj nie ma już znaczenia ani wielkość firmy, ani data jej założenia. Wsparcie to adresowane jest także do samozatrudnionych. Opłata prolongacyjna to połowa odsetek, które narosłyby za czas realizowania tej umowy. Ulga dotyczy składek od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzięki nim płatnicy mogą opłacać składki w dłuższym terminie. Jeżeli złożą wniosek przed terminem płatności składek, to w ogóle nie będą ponosili żadnych kosztów związanych z tą ulgą. Natomiast jeżeli złożą go po terminie płatności składek, który przypada albo na piątego, albo na dziesiątego, albo piętnasty dzień miesiąca, to ZUS naliczy odsetki za zwłokę na dzień złożenia wniosku. Aby otrzymać to wsparcie, trzeba złożyć odpowiedni wniosek. Te wnioski dostępne są na Platformie Usług Elektronicznych ZUS, czyli na P U E, a także na naszej stronie internetowej w w w kropka zus kropka p l. Wnioski można składać drogą elektroniczną, więc przez poś-, za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych, a także pocztą lub osobiście w placówkach ZUS do skrzynki, e, na dokumenty oznakowanej napisem Tarcza antykryzysowa.